Cześć! Witam Cię serdecznie na dzisiejszej sesji medytacyjnej. Dzisiaj zaproszę Cię do medytacji góry. Intencją tej praktyki jest odnalezienie połączenia z własnym ciałem, a także przywołanie swojej wewnętrznej siły i wzmocnienie pewności siebie. To ważne, abyś wracał, wracała do tej sesji zawsze w momencie, jeżeli poczujesz zwątpienie, poczujesz, że brakuje ci wiary w siebie i motywacji do działania. Podczas tej praktyki kieruj swoją uwagę na doznania obecne w ciele, na oddech oraz Twoje połączenie z podłożem, na ugruntowanie pozycji. Staraj się praktykować z ciekawością, cierpliwością oraz łagodnością dla siebie i dla swojego doświadczenia. Zapraszam Cię zatem do wspólnej praktyki. Usiądź wygodnie.
Jeśli siedzisz na krześle, przesuń ciało do przodu. Ustaw nogi tak, aby stopy dotykały do podłoża. To ważne. Zadbaj o kontakt stóp z podłożem, zanim zaczniemy praktykę. A jeśli siedzisz na poduszce lub na podłodze, możesz mieć nogi skrzyżowane lub ułożone w pozycji półklęczącej. Połóż teraz swobodnie ręce na kolanach, wyprostuj kręgosłup. Puść luźno szyję i ramiona. I poczuj te części ciała, które stykają się z podłożem. Delikatnie zamknij oczy. Jeśli jest Ci to potrzebne, to popraw swoją pozycję. Usiądź wygodnie, ale zadbaj o to, żeby Twoja pozycja wyrażała godność. Teraz przez chwilę bądź świadom, świadoma dźwięków z zewnątrz pomieszczenia, w którym się znajdujesz. Nie staraj się identyfikować tych dźwięków, tylko przesuwaj swoją uwagę z jednego dźwięku do drugiego.
A teraz przez chwilę przenieś swoją uwagę na dźwięki w pomieszczeniu, w tym, w którym przebywasz. Może to być tykanie zegara, szum włączonych urządzeń elektronicznych, a może jeszcze coś innego. I ponownie nie staraj się identyfikować tych dźwięków, tylko łagodnie, z uwagą przesuwaj swoją świadomość z jednego dźwięku do drugiego. Następnie przenieś uwagę na oddech. Poczuj każdy wdech i każdy wydech. Pozostań przez chwilę z oddechem, obserwując jego rytm. Oddech jest tak stałym towarzyszem naszego życia, że zwykliśmy go nie zauważać. Poczuj, jak oddech przepływa przez Twoje ciało. Zauważ wrażenia w ciele przy każdym wdechu i wydechu.
Przywołaj teraz obraz góry. Może to być góra, którą znasz z własnego doświadczenia, a może taka, którą pamiętasz ze zdjęcia, z filmu czy z obrazu. Przyjrzyj się tej górze. Zauważ jej stromość albo łagodność stoków. Zwróć uwagę na jej otoczenie, na naturę wokół tej góry. Zaobserwuj nieruchomość, pasywność, dobre osadzenie i stałość góry. Obserwuj ją przez chwilę. A teraz poczuj, że ty siedzisz jak góra. Jesteś górą. Poczuj mocne, stabilne podłoże. Twoja głowa to wyniosły szczyt góry. Zauważ ramiona, które opadają jak zbocza góry.
Całe twoje ciało jest majestatyczne, wspaniałe, mocne i silne jak góra. Siedzisz w bezruchu, nieporuszony, nieporuszona. Jesteś jak góra, nieporuszona zmianami dnia czy nocy, niewzruszona zmianami pogody czy pór roku. Jesteś tym, czym jesteś, ze swoją siłą i mocą. Jesteś jak góra, umocowana głęboko w ziemi, nieruchoma, piękna, silna, dostojna. Jesteś świadoma, świadomy swojej siły i wielkości. Zachowujesz spokój i równowagę wobec otaczającej cię rzeczywistości, tak jak góra zachowuje spokój i równowagę pośród szalejących burz czy wiejących wiatrów. Jesteś nieporuszony, nieporuszona. Siedzisz w bezruchu, a ciało i umysł są silne i umocowane.
Możesz przenieść tę siłę, dobre osadzenie i nieruchomość do swoich codziennych wyzwań czy obowiązków. Kiedy będzie Ci to potrzebne w ciągu dnia, przywołaj w myślach obraz góry i odtwórz to uczucie siły, którego doświadczasz w tej praktyce. A teraz ponownie skieruj uwagę na oddech i doznania ciała w tym momencie. Gdy będziesz gotowy, gotowa, powoli, łagodnie otwórz oczy. Nasza praktyka dobiegła końca. Dziękuję Ci za dzisiejszą sesję i do usłyszenia.